Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak zmienić datę i godzinę na RAZER Blade 15. Aby zmienić datę i godzinę, przejdź do ustawień. Następnie przejdź do języka timera, kliknij na datę i godzinę, a teraz możesz włączyć opcję Ustaw strefę czasową automatycznie, jeśli chcesz. Wtedy strefa czasowa zostanie ustawiona na podstawie Twojej lokalizacji. Możesz również po prostu wyłączyć tę opcję i ustawić strefę czasową samodzielnie. Możesz ustawić to na dowolną strefę, którą masz, a także możesz włączyć lub wyłączyć automatyczne dostosowanie do czasu letniego. Więc jeśli kraj, w którym się znajdujesz, obsługuje czas letni, to możesz to włączyć lub wyłączyć. I tak dostosuję czas do tego. Zaraz wrócę do mojego standardu UM. Zamierzam ustawić to na cokolwiek, ponieważ teraz zamierzam przejść do ustawienia godziny automatycznie. Więc tutaj możesz włączyć lub wyłączyć tę opcję, a gdy jest wyłączona, możesz zmienić to samodzielnie, klikając na zmień. Następnie możesz to tak zmienić, więc i cokolwiek. A tutaj również możesz to zmienić. I kliknij na zmień. Teraz Twoja data i godzina zostały zmienione. Aby przywrócić to do automatycznego, włącz to. Zamierzam ustawić strefę czasową, dopasować do mojej strefy. Widzisz, zmieniło się na moją rzeczywistą strefę czasową. I to wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i